Baga ciaga, baga ciaga, la la la. Ej, bo ja tak patrzę na godzinę, to już jest y, późno, a myśmy mieli na dziesiątą rano iść.
Ty, faktycznie, dobra, chodź szybko, szybko, nie mamy czasu, nie mamy czasu, zapomniałem totalnie.
Szybko. Biegiem.
Kurde.
Ja też. System program.
Do ro- no to nieźle, to już do roboty się spóźniliśmy pierwszy dzień.
To już. Ech, szybko biegnij, biegnij.
Nie no, Jezu. Biegnij szybko, środek nocy, nie no, myślę, że będzie dobrze.
Musimy pomyśleć, musimy popatrzeć, coś w tym zagłębić, bo tak puste ulice to dziwne.
Kurde, będzie dobrze.
W tamtym mieście cały czas było.
No, no myślę, myślę, my, właśnie o tym mówiłem, że to trzeba będzie coś z tym zrobić.
Mm.
Dobra. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
O, dzień dobry.
O, my
A
Spóźniliśmy się
na
czemu przychodzicie tak o takiej późnej godzinie?
troszkę. No przepraszamy, nam się troszkę zaspało.
spóźniliśmy.
Tak jakby położyliśmy się na kanapie i tak.
Mm.
Się obijasz? Gdzie ty tą latarką świecisz?
Proszę pana, bo, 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 bo się olej wylał.
Wywalaj mi stąd na próg!
Proszę nie, proszę nie.
Huś, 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 a kysz, a kysz, huś,
Mam rodzinę do wykarmienia. Proszę.
Dobra.
huś, huś.
A.
Weź.
Proszę, mam rodzinę do wykarmienia.
Coś jest nie tak z tym miastem, ale ten, ten pracodawca jest bardzo fajny.
Boję się. Huś, chodź, chodź,
Proszę nie, mam
Tak.
chodź.
rodzinę do wykarmienia, proszę.
Nigdy tu nie wracaj.
No, myślę, że tu mi się robota podoba, ale miasto dalej jest podejrzane. Dobra.
Tak, tak, towar o dwunastej. Tylko nie mogę teraz gadać, dobra, dzwoń.
Już o dwunastej jakiś towar.
E, dobra, wróciłem.
No, dobrze, to my tu...
Więc tak. Panowie na mechanika, tak?
Tak, tak.
Tak.
To macie tutaj po kluczach.
Dobrze.
I waszym pierwszym zadaniem będzie naprawienie tego grata. E,
Którego?
Tego...
chodźcie tutaj.
O, dobra.
Ten grat, co tu stoi. Miał ten głąb go naprawić, ale już go nie ma, więc...
Dobrze, no to naprawimy.
No to dobrze.
Ja spróbuję odpalić.
Więc y, ja muszę tak pilnie odzwonić,
Nie odpala.
Czekaj, to dźwignij tą tam.
a wy tutaj róbcie, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Dobrze.
A chcecie jeszcze latarkę?
Nie, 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 nie trzeba.
Nie, ja nie trzeba mi.
Damy radę.
Dobrze, dobrze.
Dobra.
Baga, baga.
To.
On się umawiał z kimś na dwunastą. Musimy to sprawdzić jutro, bo to może być coś z tym miastem.
Dobra, no jutro się... Kurde, nie jedź autem. Ja tu
Posłuchajmy.
Dobra,
robotę robię.
Posłuchajmy.
Brzęczybąk. Jutro wychodzisz, to jutro ci dam, okej?
Czekaj, tu, ej, ty, ty, o, tu, tu, nie, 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 nie tam, nie tam.
Dobra, dobra.
Słyszałeś brzęczypąk jakiś? <laughs> Co to, co to jest w ogóle?
No mówię ci, że jutro ci dam, nie umiesz poczekać. No.
To ten z mafii.
Kurde, co, co, co się dzieje, ty?
Dobra. Pienio- pieniądze też będą.
Ale nie, do...
Dobra, dobra. Coś.
Ej, teraz, chodź, chodź, bo...
On coś kupuje. Idzie, idzie.
Czekaj, bo... Idzie, idzie, idzie. Dobra. No, tutaj jeszcze trochę się... Czekaj, może...
Tutaj.
Robicie, czy się obijacie jak tamten głąb?
To wyklepię. Nie, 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 jest wszystko dobrze, wszystko dobrze.
Robimy.
Tutaj jeszcze tylko
Mm.
O, już nawet odpala, proszę zobaczyć.
wyklepać troszkę, trochę poklepać. O.
Tylko, o, już pali.
Dobrze, dobrze.
Jeszcze blachę tutaj na, na sztywni, będzie dobrze.
Tylko trzeba wyklepać. Dobra, gotowe.
Jak e, naprawicie wszystko dobrze, to jesteście zatrudnieni.
Dobrze, akurat skończyłem.
Dobrze. Proszę sprawdzić, czy
O.
O, widzę, że dobra robota, nie jak ten głąb.
działa dobrze.
Jesteście od razu zatrudnieni.
O.
Macie tutaj jeszcze trochę takiej premii.
O. O, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
No, tyle, bo za dużo wam dam.
<laughs> No to dobre, ty coś, a
Dobrze.
Więc
ty coś jeszcze, czy to tyle?
Może...
no to zaczynacie jutro od dziesiątej rano, nie w nocy.
Dobrze.
Dobrze, dobrze, przepraszamy, to się więcej nie
Dobrze. Dobrze.
Pamiętajcie.
powtórzy, nie powtórzy się.
A jak tak, to wam z premii potrącę.
Dobra.
Oj, dobrze.
Dobrze. Do widzenia.
No, tyle na dziś.
Do widzenia.
Do widzenia.
O, jeszcze deszcz pada.
Dobra, oj, ojcie, nie.
Baga, Baga.
Dobra, szybko, szybko, szybko do jakiegoś... O, tutaj chodź, tutaj chodź.
Musimy ju... Chodź może do galerii.
No, do galerii właśnie.
Musimy jutro o dwunastej podsłuchać go. Co, co on będzie tam robił.
No, dobra, ty... Dobra, dobra, dobra. To czekaj, co tu jest w ogóle w tej galerii?
Tu się pali w ogóle, popatrz się.
Kurde, dobra, nie. Trzeba coś z tym miastem zrobić.
Chodźmy może na siłownię.
Co?
Chodźmy może na siłownię. O, ja sobie tu idę.
No w sumie fajnie było przypakować, przykapucić. <clears throat> Dobra.
Na wypadek mafii.
No, żeby im łomot sprzedać, no. <laughs> Dobra.
Idę, może kupię coś, bo ja w sumie zgłodniałem. Kupię jakiś hamburger i przyjdę tu.
No, spalony. Chętnie bym też zjadł. Dobra. To ja, ja będę na dole czekał, ok?
No. No to czekaj, wezmę na wynos.
Dobra. To tu jeszcze jest takiego. O, tu kino jest.
Mam burger.
W ogóle ten... Wszędzie jest pusto.
Tu jakaś do nagrywania.
Jakiś mod...
Pusto, chodźmy.
Dobra, dobra, dobra.
Ja idę do hotelu, bo
Jak przyśnieżyło.
i deszcz.
Kurde, dalej pada. Dobra, no to... Czekaj, nie, nie w tą stronę. Ja nie widzę drogi w ogóle.
Wracamy chyba. Ja też. Gdzie idziemy?
Kurde, nie wiem, nie wiem, gdzie... No chyba w tą, chyba w tą, chodź w tą.
Tu.
Dobra.
Te burgery wystygną, bo zmokną wszyscy całe.
Ej, czekaj, kto to za nami idzie? Ej, halo, dzień dobry?
Co to jest? Halo?
O, dzień dobry, dzień dobry.
No.
Yy.
Kim pan jest? Czemu ma pan taki strój?
Co pan tutaj chodzi w ogóle?
A co to za pytanie w ogóle?
No nie wiem, tak...
O, no tak po prostu.
No śnieg, śnieg dosyć mocno sypie, a pan w takich cienkich ciuchach chodzi?
E, dobrze, panowie, ja się śpieszę się.
No dobrze.
Chodź, do widzenia. A to nie były ciuchy więzienne?
Dziwny typ w ogóle.
Przypadkiem?
Ty, możliwe.
Bo w więzieniu przecież takie są.
E, no takie pomarańczowe, no w sumie faktycznie. Dobra, wchodź, bo już zimno jest, kurde.
Chodźmy lepiej szybciej.
Nie mrozi.
Zamykam na klucz drzwi.
Dobra. No czekaj, to może włączę wiadomości jakieś coś.
Czekaj, nie, nie. Włącz.
Gdzie tu, ile tu kanałów, kurde.
Od...
O, dobra, tutaj jest. O, chodź, siadaj.
Już, tylko pójdę, wypakuję te burgery.
Dobra. No to dobra, to wypakuj, ja tu czekam na ciebie.
Ja wziąłem ze sobą klucz.
<clears throat>
Dziwny on był.
No, tak samo jak wszystko ten.
Trzymaj tu jeden dla, dla ciebie.
Dobra, dobra, ja na razie nie chcę, to później sobie ten, dobra.
A ja zjem.
No i co w tych wiadomościach mówią? Hmm.
Dalej ci poszukiwani. No popatrz, patrz, widziałeś go? Biegł przez okno. Z jakąś torbą.
Co?
Torbą jakąś przebiegł.
Czekaj, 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 może to... Od, odblokuj to. Gdzie on poszedł? Gdzie on poszedł?
Chodźmy, chodźmy, tutaj poszedł, za nim, za nim, tutaj. Patrz.
Czekaj, czekaj, może nie tak. Ty zniknął?
Był tu.
Dobra, nie no, to... Dobra, wracaj się, bo tak...
Wracamy.
Taka nawałnica, że... Dobra.
Nie, nie ma.
No to...
Dobrze, chodźmy już spać. W sumie, bo już noc.
Hmm.
Gasimy, idziemy spać.
No to mi nie daje spokoju, ci powiem szczerze.
Nie wiem co, trzeba jutro coś z tym zrobić.
No. Tylko no to co my wiemy? No my, my nic nie wiemy.
Nic, trzeba się temu, temu przyjrzeć. Trzeba z tym właścicielem warsztatu zobaczyć, co on będzie robił, bo to, to może być coś z nim związane.
Hmm. No dobra.
W telewizji to mafia też jest brzęczy bąków.
Czekaj, ale to... Czekaj, brzęczy bzdąg. Te, jak on się nazywa? Brzęczy bzdąg, czy co? Jak?
Tak, brze... O, jechał coś, Almette.
Czekaj, coś jechało. No właśnie, widziałem. Coś się zaświeciło.
Pan.
Ty, jaki van?
Widzę, jedź ta, jedzie tam.
Co się dzieje, ty?
Staję, lornetkę mam, ale stanął koło galerii.
Nie no, to, to miasto serio jest jakieś dziwne.
O, jedzie, jedzie tam.
Pat, no. Ty, a, a to on, a co jeśli on jedzie do warsztatu?
Zatrzymuję. Mam lornetkę, mam lornetkę.
To chyba, to chyba...
Patrzę przez lornetkę.
Dobra, no to ty popatrz, bo ja nie mam akurat.
Czekaj, czekaj.
To on ten... Widzisz coś?
Co on tam? Nie widzę, ale podjechał gdzieś. Wychodzi z fryzjera. Od fryzjera wychodzi, wsiada do wana i odjeżdża.
Ale to czekaj, ale to było coś, pom coś pomarańczowego widziałem chyba.
Tak.
To był on!
Wyszedł od fryzjera. Chodźmy spać lepiej, bo już szósta rano.
Od... Dobra. No nie wiem, to naj, najlepszy ten pomysł, ale dobra. Posłucham cię. Hmm, no to będziemy musieli coś z rana zdziałać.
Coś tam. Tak.
Dobra, no to idziemy spać.